Cześć, witajcie w omówieniu tygodnia drugiego. No jest po 3 dniach, więc trochę XD, już dużo osób ma zrobione, ale tak na przyszłość, na przykład będzie koniec operacji, ktoś chce szybko zrobić, ogląda poradniki. Są w pierwszym tygodniu zawsze 10 gwiazdek, w drugim tygodniu jest 6 i w każdym kolejnym będzie 6. Ja już zrobiłem tę misję, żeby proszę jak działają. I tyle omówię, dam porady. Akurat tutaj nie muszę, po prostu albo wygrać mecz, albo 21 rund. To jest akurat to. Obrońca, wodne natarcie. Będziemy tutaj bronić się na moście na Sirocco, czyli tej pustynnej mapie. Do Danger Zone, nie wiem, czy teraz jest. O, akurat na tej mapie, jak jest taki most do miasta. Miasteczko to jest tam town po prostu, nie wiem, jak to jest miasto czy miasteczko w polskim. Jest taki most. Na początku tego mostu. Tam przy silosach. Po prostu będziemy bronić. Misja jest podobno bardzo łatwa. I te boty są bardzo głupie. Okej, kolejny mecz. Ten mecz, grupa Sigma. Skup się na tym, co cię od... Dobra, nie będę czytać. 50 killi, 30 killi w jednej grze, strzałem głowę lub 50 nie w jednej grze. Ja zrobiłem 30 w jednej grze, było mi prościej. Polecam Cobblestone mapę, bo robię na Cobblestone'u i do terrorystów bierzemy SG553, chyba to się nazywa. Ta broń, tak, to. Mega mocne, po prostu kampimy i pestkujemy. I 30 killi w 10 minut wejdzie. A jeżeli ktoś na przykład się nie czuje na siłach, to może ten, po prostu nie wiem, ktoś kampić shotgunem gdzieś w 3-4 mecze to zrobić. A, jeszcze jedna rzecz. Jak bierzemy deathmatch, bierzemy albo klasyczny, albo drużynowy. Drużynowy to jak ktoś chce zrobić w kilka meczy, a klasyczny ten, jak chce się tak zrobić w jeden mecz, każdy na każdy, nie polecam tego, jeżeli chodzi o robienie zadań. Bo to jest naprawdę tam rzeź. Ten, i demolka, zabij 14 wrogów, lub zadać 1 HP z granatu. Ja zrobiłem w jednej grze 14 zabić i zabiłem, znaczy po prostu zadałem obrażenia z granatu. Nie trzeba zabić, 1 HP. Po dwóch killach, jak się w jednej rundzie zrobi 2 kille, w następnej dostaje się darmowy granat. Potem na przykład jak nie wiem, chyba jest 3 to jest flash, 4 smoke, 5 młotwal, to nie pamiętam jak jest. Na pewno po dwóch killach dostaje się granat. I ten granat, najlepszy jest granat, po prostu rzucić tam 1 HP zadać i tyle. I robimy to na mapie Short Dust najlepiej, bo robiąc Short Dust, tutaj wojenne, demolka, o to, bo idąc od strony antyterrorystów, albo po prostu to pokażę. Dobrze, teraz pokażę, dlaczego najlepiej Short Dust set. Wystarczy, że mam nade'a. Zazwyczaj ludzie idą prosto tam się bić, tym bardziej na demolce. Rzucam nade'a.
I w sumie w normalnych meczach jest 1 HP gwarantowany, odebrany. No i tutaj oczywiście na botach różnie, bo po pierwsze tego nie widzę, a boty są strasznie głupie. Zazwyczaj ludzie wybiegają, jeden jest jakoś tak ustawiony, drugi tak. Jak nade wybuchnie tutaj, nie wiem, obije tego, można też środek rzucić. No i tyle. A boty mnie tutaj gonią z nożami, bo wpisałem komendę na to, żeby tylko z nożów biły. No i to w sumie było na tyle. Już następne poradniki będą na czas. Kot mi tu miauczy. Na czas. Po prostu ten sam dzień będą wrzucane, jak wychodzą misje. Ewentualnie dzień później, bo byłem na wycieczce szkolnej. Szkolna organizacja jest fatalna, ale mniejsza z tym.